Kto o zdrowych zmysłach kosztuje podkład, który kosztuje 500 zł? Na mnie nie patrzcie. Kupiłam go oczywiście do testów i już wiem, że mam za jasny odcień. Spójrzcie tylko, jak luksusowe ma opakowanie, jak pięknie będzie to wyglądać na toaletkach. Tu jeszcze mamy przepiękne logo wytłoczone, otwieramy i sprawdzamy, co jest w środku. Oczywiście złota, taka rose goldowa pompka. Nabieramy odrobinę na dłoń. Reaplikowałam filtry na wakacjach, ale jak widać niewiele to dało. Konsystencja pod palcem taka lekko żelowa. Nie jest to wodnista konsystencja, ale też nie jest jakaś gęsta paciaja. Właśnie taki żeluś. Bardzo ciekawe. Myślę, że będzie bardzo mocno nawilżał. O rany, wiecie, jak on pachnie? Jak fluid z AA sprzed 20 lat. Tak prezentuje się efekt po jednej warstwie. Moim zdaniem ten podkład jest bardzo tłusty, taki parafinowy, przez co daje bardzo ładny efekt glow. Ale to krycie to nie jest jakieś takie szałowe. Powiedziałabym, że jest raczej lekkie w kierunku średniego. Nałożę sobie teraz drugą warstwę, zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Średnio z gąbeczki i tylko w te miejsca, które faktycznie chciałabym mocniej zasłonić, czyli do tego policzka jakby on się w ogóle nie chciał przykleić. A teraz może kilka słów o tym, kim tak właściwie jest Patrick Ta. Jest to bardzo dobrze znany makijażysta z Ameryki, który stworzył własną linię kosmetyków My Your Skin Hydralux Luminous Skin Perfecting Foundation. I on nie ma dawać Wam pełnego krycia, o którym wcześniej wspominałam, tylko ma dawać właśnie taki efekt bardzo rozświetlonej, miękkiej, świeżej, idealnie nawilżonej skóry. I właśnie to ten podkład zrobił. Bardzo bałam się, że ten kolor będzie dla mnie za jasny. On wygląda nawet całkiem ładnie. Nałożę resztę kosmetyków i wracam do Was ze skończonym makijażem. Skończony makijaż z tym podkładem. Powiedzcie mi, który inny podkład da Wam tak rozświetlone, naturalne, miękkie wykończenie z jednoczesnym uczuciem braku czegokolwiek na skórze. No, ciężko będzie znaleźć zamiennika.